Cześć widzowie, tutaj Naoto! A dzisiaj to, co zapowiadałem w poprzednim dziennym wyzwaniu, czyli bloonsy, ale tylko bierze, jeśli tak to mogę nazwać, czyli Bomb Shooter, Tack Shooter, Spike Factory, Monkey Village, Banana Farm i ja, no nie wiem, czy uznałem tego Beast Handlera finalnie, bo on, no w teorii, nie on bije, no nie wiem, no użyję go, yy, użyję. Także trzeba teraz wybrać mapę jakąś yy, fajną, taką, która ma też wodę, bo Beast Handler na wodzie jest, także przydałoby się coś z wodą. Tylko gdzie? Mm, znaczy gdzie? E, Która mapa? O to mi chodzi. I ogólnie przepraszam was za mój katar, ale dalej go mam, bo nagrywam to dosłownie godzinkę po dziennym wyzwaniu, które oglądaliście wczoraj. Albo nie wiem kiedy, bo nie wiem, kiedy to wrzucę. Ale dobra, mapa. Jaka mapa? Może Park Path, albo Cubism, Loxy, nie wiem, nie wiem. Four Cir- Circles, Cubism. Biorę Cubism i gramy na hardzie. A w sumie to chwila. Dobra, teraz lepiej, wróciłem już do was. E, teraz jest lepiej już, bo mam tylko te wieże, których mogę używać. Postanowiłem, że nie będę używać bohaterów. Zaczynamy z tack shooterem, który chyba sobie powinien na początek poradzić, tak, taką mam nadzieję przynajmniej. Mm, próbowałem już to zrobić tak sobie off camera i było troszkę ciężkie, ale myślę, że mi się uda tym razem. Ja taką mam nadzieję. A nawet jak się nie uda, bo ogólnie wy nie znacie celu. Jest hard, czyli niby tylko osiemdziesiąt rund, ale nie, nie, nie. Ja chcę zrobić tutaj setną rundę. Myślę, że jest to do zrobienia. Ciężko, bo ciężko, ale jest. Mm, na pewno dam sobie od razu hot shots tutaj na tack shooterze albo wioskę. Dam mu wioskę i żeby jak najszybciej kupić kamuflaż, bo kamuflażu tutaj nic nie bije oprócz niego. E, Horned Owl. Także mam dwa wyjścia, albo postawić jego i Horned Owl, albo wioskę. Ale najpierw chyba wioskę postawię. Myślę, że to będzie lepsze, bo on sobie na razie samemu radzi, także nie potrzebuje żadnej pomocy. A, no jak coś, to powers są wyłączone. Nie wiem, jak z małpiem wiedzą, yy, bo to jest jakby custom challenge mój, ale no nie wiem, nie mam pojęcia. Myślę, że jak dam tutaj, to będzie w dobrym miejscu. Dałem go w tym miejscu, w sensie w tym spocie, bo yy, najwięcej wtedy bije. Ale już widzę, że zaczyna mieć małe problemy. Hot shots yy, do extra damage, no to mogę hot shotsy kupić. Żeby. No i teraz zielone na... zielone one-shotuje. Żółte one-shotuje, no to jest, jest już dobrze. Yy, no i co? Yy, Grow Blocker i Radar Scanner. I będę leciał jakby w Primary Mentoring, bo mam tutaj dwie primary wieże, nie? Dlatego mi się to opłaca po prostu. Chociaż przed y, Radar Scanner kupię, się zmieszczą dwie, dwa tack shootery, tego pewien. No zmieści się, no się nie mieści.
To dupa. To postawię już go na środku po prostu, żeby ładniej wyglądało. I jego lecimy na Tax Sprayer. On będzie, będzie over, overdrive'em. No i na razie to sobie będzie radziło, także kupię Radar Scanner. No, myślę, że wtedy się zobaczymy. A jednak nie, bo kamuflaż przyszedł do nas y, wcześniej, niż myślałem, że przyjdzie. I temu jednemu pozwolę, pozwolę przejść po prostu. Już trudno, pozwolę po prostu mu przejść. Chyba że się pojawi kolejny, to już kupię tego Horned Owla. Okej, już chciałem się bać, ale z tym sobie radzimy na spokojnie. Myślę, że tego Horned Owla na razie nie będę musiał kupować, że Radar Scanner będę mógł kupić od razu. No i potem lecimy Primary Mentoring, tak myślę. I Radar Scanner kupiony, kamuflaż już na mnie straszny. Okej, to też na mnie straszny. Też się już chciałem bać. Kupiłem Bigger Radius i Jungle Drums teraz będziemy kupować. Yy, właśnie, runda trzydzieści, za chwilę mamy yy, Moaba. To też może być problem, dlatego kupię Jungle Drums, yy, kupię to ulepszenie pierwsze, się Primary Training i lecę Bomb Shootera na, yy, na Moab Maulera chyba, tak mi się zdaje. Bo z wioską i z tym sobie powinienem dać radę. Moab Mauler. No mówię, kamuflaż na mnie straszny, nie boję już. W sumie każdy rodzaj blunów już na mnie straszny chyba. Dobra, kupiłem to i teraz mogę Bomb Shootera. Gdzie go postawić? Myślę, że tutaj może. No, niech będzie tutaj. Dobra, bo ma taki fajny obszar akurat. Fast Reload, Missile Launcher i zawsze kupowałem Extra Range i Frags, ale, po, ale mi się wydaje, że potem już e, Heavy Bombs jest lepsze. Także Heavy Bombs od teraz kupuję. Już od teraz, no już od jakiegoś dwóch tygodni się zmieniłem na, na to. Dobra, kupiłem Moab Maulera i lecimy dalej z Primary Mentoring, myślę. Dobra, Moab Mauler kupiony i teraz Primary Mentoring będzie kupowane. Chyba to się zgra idealnie w czasie, tak, kupuję Primary Mentoring i teraz będzie Moab, nie? No, idealnie. Damy radę? Damy, dobra, no to super. I teraz chyba Ring of Fire i potem Overdrive. I potem Moab Assassin. Albo jednak najpierw nie, postawimy sobie farmę tutaj, żeby ona dawała pieniądze. Na początku to będzie mało, ale potem już będzie tego więcej, nie? Jak już kupię, e, jak się nazywało? Banana Research Facility. Facility? Facility? Nie wiem, nie umiem mówić. Nieważne. No już się czterysta zwróciło, mimo że zapłaciłem trzy tysiące około, ale w dupie z tym. Po prostu żeby się zbierała już ta kasa. I kupujemy sobie teraz Ring of Fire i już się nie boję praktycznie. Jeszcze teraz kupiłem Banana Plantation i mogę potem kupować Overdrive. Z tymi dwoma już wieżami się nie boję. Jeszcze kupię Overdrive i potem Moab Assassina, to już w ogóle nie mam się czego bać. Dobra. I kurde, nie ma Powersów, a chciałem sobie postawić tego. No, jak on się nazywa? Ja, no to dupa. Będę musiał zbierać ciągle, a już trudno. Stawiam sobie drugą tutaj.
I tak samo ją ulepszę na Banana Plantation i ulepszam Overdrive'a. Dobra, Banana Plantation kupione. I teraz mam pięćdziesiąt z tych dwóch. To się zwróci po pewnym czasie, nie? Dobra, kupujemy Overdrive i na spokojnie Moab. No, oczywiście, że tak. Kupimy sobie też Moab Assassina za chwilkę, tylko kasę uzbieramy. Kasa uzbierana, także Moab Assassin. I teraz już na luzie. Myślę, że kupię y, tutaj Blade Shootera i co, co jest lepsze u niego? Ja nie mam pojęcia, muszę przeczytać. To jest do Ring of Fire. To chyba po prostu szybsze strzelanie, myślę. No i kupię mu tego Blade Ma Maelstroma, to już mamy skilla jednego. I teraz co? Bombowego drugiego. Extra Range, Frag Bombs, Cluster Bombs, Bigger Bombs i Heavy Bombs. No, a farmy się już zwracają powoli, także to jest dobry biznes zawsze. Recursive Cluster i dam y, tutaj, żeby on stunował je. Balloon Impact i chyba Frag Bombs, no bo nie spod Frag Bombs też bardziej. I teraz myślę nad Beast Handlerem, czy Banana Research Facility. Chyba Banana Research Facility, myślę, że będzie dobrym wyjściem. On coś tam robi, małe, bo mały, bo mały damage, ale robi. No, Banana Research Facility kupię najpierw. To będzie chyba lepsze wyjście. Także widzimy się, ja będę blisko już tego. Dobra, jestem już powoli blisko tego Banana Research Facility. Ja ogólnie używam skilli, ale myślę, że nie są potrzebne aż tak. Używam po prostu, żeby szybciej te rundy mijały. Ale dobra, Banana Research Facility. I teraz trzysta siedemdziesiąt pięć, no właśnie. To już jest więcej kasy. Niby mniej jakby zrzuca, ale chyba to i tak jest więcej tej kasy, tak mi się zdaje. No i ta się za- zacznie zwracać już powoli. Tutaj też chyba to kupię, ale najpierw przed tym będę musiał yy, Beast Handlera sobie kupię. Okej. Niech będzie Adasaurus. Dobra, Adasaurusa dam tutaj, niech se stoi. Kupię orkę i zacznę ją yy, ten, jak się nazywa, fuzjować, nie? Żeby była lepsza. Bo orka jest dobra, jest. Gdy go chcę ulepszyć. Czy drugie Banana Research Facility? No to się zwraca, no chyba Banana y, Research Facility. Ja nie jestem pewien. Zobaczę, jak będę sobie radził. Dobra, jakoś radzę sobie dobrze, to kupię drugie Banana Research Facility. Bo to się zwracam, zobaczę samą różnicę. Dlatego kupiłem drugie Banana Research Facility i teraz kupię orkę i zacznę ją ulepszać. Nie myślę, że to jest play. Orkę i po orce to jest chyba no Tyrannusa, tak mi się zdaje. Ale najpierw ta orka i ją ulepszę i dopiero potem Tyrannus. Dobra, orka kupowana jest dosłownie za chwilkę. Akurat ani z farmy, ani normalnie nie chce mi przyjść kasa. No, orka kupiona, super. Dam ją jakoś tak tutaj blisko. O, tak, i jest git. No i ona już bierze, to są B F B chyba, tak to się nazywa? Nie, nie pamiętam dokładnie. I teraz ją będę ulepszał, ale to tutaj. Yy, Pirania. I czy na orkę ulepszać, czy lepiej Barakudę? Yy, Great White. No orka ma szesnaście, no to to jest bardziej opłacalne, bo mniej płacę. Jeszcze trochę, ale yy, tak jest lepiej po prostu. Jest taniej, a no kasa jest przydatna. Jeszcze raz, no, no i, i tyle. Dobra, tylko muszę kaskę zebrać, żeby mi nie znikła, a poza tym muszę zebrać, żeby kupić. Chociaż nie wiem, kurde, teraz. Nie no, tutaj mam ten sześć tysięcy za szesnaście tych punktów, a tu mam trzynaście tysięcy za szesnaście tych punktów. No to ta, y, ten Great White był lepszy, nie? Dobra, teraz chyba Tyrannusa albo Primary Expertise. Nie wiem. Nie, dobra, t- y, Tyrannusa wezmę. Dobra, jego zmerdżujemy już. Czyż teraz? Nie, nie teraz. Dopiero jak Tyrannusa kupię, czyli teraz. Dobra. Victory, super. Nie mogę? Czemu? O Jezu, zepsułem. Dobra, kurde. Zepsułem. Aj, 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 aj. Czyli runda osiemdziesiąta jest możliwa. Ale czy ja nie włączyłem tutaj? Da się włączyć w ogóle to? Czy da się dać grać dalej? Nie da się. Kurde. No ja nie mogę, jestem zły na siebie. Dobra, cześć widzowie. Wracam do was ponownie na rundzie sześćdziesiątej piątej tym razem. Już do tej osiemdziesiątej mi się nie chciało czekać tak bez mówienia, bo to jest męczące. Jak widzicie, mam już dużo kasy na tej sześćdziesiątej szóstej, bo na samym początku po prostu postawiłem farmę i, i zebrałem tyle kasy. Yy, mam chyba to samo co ten, co wcześniej. Yy, oprócz tego tylko kupiłem tych Beast Handlerów, żeby już T-Rexa wymaksować. Jakoś wydaje mi się, że teraz szybciej kasę zbierałem. Jest to dziwne, ale tak mi się wydaje. To jest dziwne dla mnie. Ale dobra. Yy, mm, co no. Chciałem tą rundę setną zrobić, dlatego się trochę zdenerwowałem. I Jezus, ile ja już mam kasy, jak to się szybko zbiera. Ale na razie chyba nie kupuję nic, bo, bo nie ma takiej potrzeby. Gdzie jest Megalodon? Gdzie się orka? Co jest grane? E, orka mi znikła. Halo? Co tu się dzieje? Nie no, ja się nie zgadzam na coś takiego. To jest niefajne, że mi znikł, y, znikła orka. Ten T-Rex w ogóle jaki jest dobry, bo zrobiłem w ogóle inaczej, że na sam początek postawiłem farmy. One są od początku dosłownie. Yy, I co? I inaczej po prostu zagrałem. Nie pamiętam już jak, no bo to trochę z dziesięć minut chyba grałem, no to tak nie skupiałem się sobie, sobie w tle po prostu włączyłem coś do... coś na YouTubie i sobie oglądałem. Ale farmy miałem od początku, dlatego może mam też tyle kasy. Bo dosyć szybko Banana Research Facility tutaj zdobyłem. Mm. O, orka się pojawiła. Dobra, już się bałem. Co by tu kupić? Na razie nic. Poczekam do rundy osiemdziesiątej, dopiero wtedy coś kupię. Dobra, mamy rundę osiemdziesiątą, przynajmniej Z M G. Ja sobie pomyślałem, że w sumie to kupię Banana Central. Czemu nie? Mam tyle kasy, to, to mogę. A, już Z M G pokonaliśmy? Kiedy? Jezus, nawet nie zauważyłem. Dobra, co kupić? Yy... Primary Expertise kupię. Albo Ring, Inferno Ring. Nie wiem, co będzie lepsze na B A D. Chyba Inferno Ring, bo on dobry damage robi bardzo. Inferno Ring i potem Primary Expertise. No i Banana Central e, dużo więcej daje kasy niż e, zwykłe Banana Research Facility. Ale co dziwnego, ulepszenie za dwadzieścia tysięcy, a za sto osiem. Jest trochę różnicy. Mm, dobra, do Inferno Ring brakuje nam już tylko troszeczkę. No, kaska, kaska, dajcie kaskę, dziękuję. Inferno Ring, kupione. I teraz Primary Expertise. I w sumie co potem? Nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem, że kupuję Primary Expertise właśnie. I teraz już na luzie raczej wygramy to. Korci mnie Gigantosaurusa kupić. Ale chciałem to... A walić, pod content robię. W dupie to mam. Ile on kosztuje? Aha, ja potrzebuję A ja nie wiem, czy ja teraz kasę zbieram. Najwyżej będę sprzedawał coś. Czterech dodatkowych tych, tak? Okej. Czemu nie mogę merge? Czemu jego mogę z tym zmerge'ować, a nie na odwrót? Czemu? Czy to musi być sześćdziesiąt cztery też? No nie gadaj, że ja tutaj potrzebuję mieć sześćdziesiąt cztery. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że to się uda. Najwyżej sprzedam Banana Research Facility. Tak? I teraz mogę? Nie. Aha, to czemu tego nie mogłem? Aha, dobra. Okej, dobra. Źle zrozumiałem. Dobra, to ty, ty, ty nie. Czy to będzie tak? I tylko do niego mogę? No to to jest scam. Czemu tak? No dobra, no jak do niego, to do niego. Jestem zły, że do niego tylko mogę, ale już dobra. To co, tego mam sobie sprzedać? Dobra, no ale to daj mi, o, tutaj postawić. O, o, D D Ts. Ciężko, ciężko. No dobra, no to gdzie on jest? Tego sprzedaję za te jedenaście koła. Aha, i teraz oni mi są niepotrzebni w ogóle. Dobra, to jest autostart, wyłączę ich, posprzedaję. Bo tylko brzydzą mi tutaj. No w sumie mogę to zrobić nawet teraz. On, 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 on i on. Dobra, no i kupujemy Gigo Gigantonzaurusa. Uuu, super. No jeszcze tak zona kupię, bo czemu nie? Zobaczmy, jak to sobie będzie radziło. O, czy on taki dobry? Aha, bo jego się da jeszcze ulepszyć. Okej. To sprzedaję to i kupuję Gigota, Gig, y, Tyrannosaurusa. Jeszcze potrzebuję dwa razy tak kupić. Nie wiem, czy mi starczy kasy. Najwyżej mówię, sprzedaję farmę i tyle. Dobra, wiecie co? Sprzedałem, kupuję i merge. I on teraz jest najlepszy. Dobra, kupimy jeszcze Moab Eliminatora, Bombę Blitza i Bloon Crush już mnie nie stać. Coś jeszcze mogę? Mogę w sumie tutaj wziąć yy, to, bo czemu nie? I wyłączam auto, w sensie włączam auto start. No i dobra. No i udało się. Juhu. Monkey Star. Okej, okej. Denerwuje mnie, że musiałem to robić wszystko od nowa, ale no cóż. Także jak widzicie, jest to możliwe. Yy, w sensie, zależy też, jak się zagra od początku, tak? Bo nie wiem, jak ktoś, załóżmy, już nie chce mi się znowu w ten challenge wchodzić, no nie wiem, byle jaka mapa, załóżmy, nie wiem, na sam start da, ma kasę i da tak, i tak, i tak, i tak. To jest oczywiste, że B A D nie pokona, tak? No to jest niemożliwe. Ale jak na przykład tak jak ja, nie wiem, da, załóżmy, nie mam miejsca, żeby postawić, dobra. Załóżmy da to, tak, tu se da Primary Expertise. No to już ma większe szanse na pewno nie, na pokonanie tego, nie? Nie wiem, da sobie jeszcze. Aha, w ogóle nie tą ścieżkę wziąłem. Co ja kupiłem? Nie wiem, co, co ja robię w ogóle? Jezus. To chciałem. I da... O, tak. Kurde, nie to, co się dzieje ze mną? Ja jestem jakiś naprawdę. O, i da tak, no to to jest bardziej możliwe, że wygra, tak? Także no to zależy od ustawienia. Ale dobra. Kończę ten odcinek. Yy, widzimy się w następnym, nie wiem kiedy. Na razie napisz herbatniki, jak obejrzysz do tego momentu.